Najnowsze wyniki badań opisujące prawdopodobne odkrycie nieznanej nam dotąd cząstki subatomowej mogą być dowodem potwierdzającym istnienie piątej podstawowej siły natury. Jonathan Feng, profesor fizyki i astronomii, powiedział, że od dekad znamy tylko cztery fundamentalne siły natury. Oddziaływanie grawitacyjne, elektromagnetyczne oraz słabe i silne oddziaływanie nuklearne. Jeśli kolejne eksperymenty potwierdzą najnowsze doniesienia, poznamy kolejną piątą siłę natury, co kompletnie odmieni nasze postrzeganie wszechświata. W dwa tysiące piętnastym roku naukowcy z Węgierskiej Akademii Nauk poszukiwali ciemnego fotonu, nośnika piątej siły natury. Podczas zderzenia izotopu litu siedem z protonami odkryli obecność nowego bozonu, który był około trzydzieści razy cięższy od elektronu. Badacze zaobserwowali nietypowe zmiany, które wskazywałyby na obecność nowej cząstki, lecz nie potrafili wyjaśnić, czy mamy do czynienia z nośnikiem oddziaływań. Naukowcy z Uniwersytetu Kalifornijskiego w Irvine przestudiowali dane węgierskich badaczy oraz dotychczasowe eksperymenty, które skupiały się na tej dziedzinie. Zaprezentowali oni nową teorię. Łączy ona ze sobą wszystkie istniejące dane i wskazuje na prawdopodobne odkrycie piątej siły natury. Według nich tą tajemniczą cząstką może być tak zwany bozon X. Podczas gdy normalne siły elektryczne współdziałają z elektronami i protonami, ten nowy bozon oddziałuje tylko z elektronami i neutronami w bardzo ograniczonym zakresie. Feng uważa, że piąta siła natury może przejawiać istnienie jednej bardziej fundamentalnej siły. Być może istnieje oddzielny ciemny sektor, który posiada własną materię oraz siły i oddziałuje z naszym poprzez ukryte, ale fundamentalne oddziaływanie.